Simba, Król Lew. Odcinek 34. Pojedynek.
There you are. Now let's take a look at you.
Tu jesteście. Niech wam się przyjrzę.
So, Alex, how do the injuries look today?
Co z naszymi ranami?
It's all under control, dear.
W porządku.
Do you have any more medicine leaves?
Masz jeszcze trochę liści leczniczych? Pewnie.
Uh-huh. I've almost finished my rounds.
Już prawie skończyłam.
Good work.
Dobra robota, dziękuję.
Thank you. You know, the injuries aren't as severe as they could have been with such a fierce battle, Simba.
Simba, te rany nie wyglądają aż tak źle jak na tak wielką bitwę.
That's good. Nothing serious then?
To nic poważnego? Nie, mamy wszystko, czego trzeba, żeby je wyleczyć, ale jeśli chcemy, żeby oni odzyskali siły, trzeba dać im coś do jedzenia.
No, and we have everything we needed to treat them. But if we want them to get back on their feet, we are going to have to get them some food.
Zaraz się tym zajmę.
I'll get started on it right away, but I wonder where we'll find grass for everyone.
Skąd my weźmiemy tyle trawy dla wszystkich?
Best hurry.
Wielki, wykorzystałeś swój medal, żeby dostać więcej sera, prawda?
XL, you used your medal to get more cheese, didn't you? I thought it'd be good for me to practice making things appear.
Chciałem nauczyć się, jak sprawiać, żeby różne rzeczy zaczęły się pojawiać.
I've done it 10 times in a row.
Udało mi się 10 razy pod rząd.
You want this one?
Chcesz trochę?
Well, if I had my choice, I'd rather have Swiss cheese.
Jeśli miałbym wybierać, wolałbym ser z dziurkami.
Really?
Naprawdę?
You should try this one.
Spróbuj tego, jest pyszny.
It's absolutely delicious. But if it's Swiss cheese you want, it's Swiss cheese you'll get.
Ale skoro chcesz sera z dziurkami, to go dostaniesz.
Oh, XL, thank you.
Dzięki.
I saw what you did, XL.
Widziałem, co zrobiłeś, Wielki. Nie wiem, jak to możliwe, ale skoro jesteście w stanie sprawić, że jedzenie samo się pojawia, to czy moglibyście zamówić dla mnie kość?
I don't understand how you did it, but if you can make food appear, I'm in. Could you order me a big bone?
Ja nie potrafię, ale może medal Wielkiego nam w tym pomoże.
I can't, but XL might be able to get one with his medal. We'll have to see.
Zobaczymy. To niesprawiedliwe, po prostu nie chcecie się ze mną podzielić.
Oh. No fair, you just don't want to share with me.
Nie potrzebuję tego.
Oh, I don't need this. Hey, you guys, I didn't mean anything.
Nie miałem nic złego na myśli.
If I apologize, will you at least give it a try?
Jeśli was przeproszę, spróbujecie?
Huh? I'm sorry.
Przepraszam.
<laughs> All right.
Dobrze.
Oh, yay!
Najlepsza, jaką kiedykolwiek jadłem.
Glad you like it.
Cieszę się, że ci smakuje.
I won't tell anyone your secret, I promise.
Obiecuję, że nie zdradzę nikomu waszego sekretu. To będzie długi dzień.
This'll be a long day. Huh?
Simba!
Yoo-hoo, Simba!
Simba!
Huh?
Nie wyglądasz, jakbyś pokonał tygrysa.
You look pretty depressed for someone who defeated Shere Khan. Yeah, you should be celebrating.
Powinieneś się cieszyć.
I know, but until I figure out how to get food for everyone, especially the injured, there's nothing to cheer about.
Wiem, ale nie ma się z czego cieszyć, skoro nie wiem, jak zdobyć jedzenie dla rannych.
And while we're just sitting here, I'm sure Shere Khan's busy planning more attacks.
Ja się tu zamartwiam, a tygrys pewnie planuje kolejny atak.
But I'm glad you guys are here, because I want to talk to you.
Cieszę się, że was tu spotkałem. Chciałbym z wami porozmawiać.
Tell me about your medals.
Opowiedzcie mi o waszych medalach.
Ready?
Jesteś gotowy? Tak.
This is Ramses II, the Pharaoh.
To faraon Ramzes II. To on nam dał te medale.
He's the one who gave us these medals.
One posiadają magiczną moc.
They have special powers developed by the ancient magicians.
Incredible.
Niesamowite.
And you can see what's happening in other places and predict danger with those things?
Widzicie, co się dzieje gdzie indziej i jesteście w stanie przewidzieć niebezpieczeństwo? Mój medal spełnia życzenia, a medal chudego przewiduje, co się stanie.
No, mine's for wishes. Thin's is the one that sees things. Like Shere Khan's attack yesterday.
Tak jak wczorajszy atak tygrysa.
You want me to show you?
Pokazać ci?
It's real neat. <laughs> <laughs> Oh! <laughs>
I want an update of the situation from all of you.
Macie mnie informować, co się dzieje. Chcę wiedzieć, jaka część wojska nadal jest w stanie walczyć.
Group by group, I want to know how many troops are still battle-worthy. What's the matter with you?
Co się z wami dzieje?
Come on, speak up. Who's ready to fight?
Odezwijcie się. Jesteście gotowi, by walczyć? Oni boją się odezwać, panie.
They're afraid to speak, Master. They were so terrorized by Simba's troops they can hardly function.
Wojska Simby ich tak przeraziły.
<laughs>
To cię tak śmieszy?
You think it's funny, pea-brain?
Oh!
Since you don't seem terrified, you'll lead the charge.
Skoro ty się nie boisz, od teraz ty będziesz dowodzić. Mam dowodzić?
Lead the charge! No, please, Master.
O nie, tylko nie to.
No, I won't laugh anymore.
Już się nie będę śmiać.
I promise. Don't put me on the front line, Master. <laughs>
Co za tchórz. Tylko nie to, panie.
Spare me, sir. I'll do anything. <laughs>
All right, everybody listen up.
Słuchajcie, potrzebujecie trochę odpocząć, o to chodzi?
I suppose you need some time to recuperate. Is that it? Answer me this time.
Odezwijcie się. Tak, panie, chętnie odpoczniemy.
Yes, sir. We have a lot of injuries.
Jesteśmy ranni. Moje wojska nie są jeszcze w stanie dalej walczyć.
Simba and his troops must be celebrating their victory.
Simba i jego wojska pewnie świętują zwycięstwo.
And if they ever found out the sorry state you're in, they would attack.
Jeśli się dowiedzą, w jakim jesteśmy stanie, pewnie znów zaatakują.
We can't let him know about this.
Nie mogą się o tym dowiedzieć.
He must think we're strong. And for that, we have to keep applying the pressure.
Musimy wywierać na nich nacisk.
Listen, this is what we're going to do.
Rozumiecie? Tym sposobem pokonamy ich.
Understand? And this way he won't have the slightest chance of getting away.
It's a perfect plan, sir.
Panie, wspaniały plan. Niech żyje tygrys.
Long live Shere Khan, a genius in the art of battle. Hooray! Hooray!
That's incredible.
To niesamowite.
Your medal's very powerful.
Chudy, twój medal ma cudowną moc.
Uh-oh. I think our magic's really thrown him for a loop.
Nasza moc chyba wytrąciła go z równowagi. Za kilka dni będziesz jak nowonarodzony.
There, in a couple of days you'll be good as new.
So, if your medals are accurate, then Shere Khan's planning another nasty trick.
Jeśli wasze medale się nie mylą, tygrys planuje kolejny atak.
We'd better get to a safer place.
Lepiej schowajmy się w bezpiecznym miejscu. Musimy odpocząć.
They'll need their strength. Do you think those medals could find some food?
Moglibyście użyć waszego medalu, żeby zdobyć dla nas jedzenie?
Sure.
To proste.
That's easy. Bring something delicious for everyone.
Proszę o coś pysznego dla każdego. Wspaniale, Wielki.
Wonderful, XL, it really works.
To działa.
But you forgot the fact that most of them are herbivores.
Zapomniałeś tylko, że większość z nas jest roślinożerna. Roślino co?
Herbivores. They don't eat cheese.
Roślinożerna, nie jemy sera.
Oh. There's nothing for them to worry about.
Nie ma się czego obawiać, ser jest pyszny, słowo pirata.
It's delicious. Pirate's honor.
Wierzę ci, ale zwierzęta roślinożerne jedzą trawę i rośliny.
I'm sure it is, but herbivores are animals that only eat grasses.
I didn't think about that.
Nie wiedziałem.
You should have reminded me.
Mogłeś mi powiedzieć. Zamień ser w trawę.
Change the cheese to grass.
That's more like it. Now they'll be able to eat and regain their strength.
Teraz lepiej. Teraz się najemy.
Thank you, XL.
Dziękuję.
Hey! You think that's funny?
Cieszy cię to?
You taste this stuff.
Spróbuj tego.
Hey, watch it!
Uważaj. Simba, nie uwierzysz.
You won't believe this. Huge piles of fresh grass just appeared out of nowhere.
Nagle wyrosło mnóstwo świeżej trawy.
Shh. We have powerful magic on our side now.
Mamy magiczną moc.
It's going to be very helpful, but we have to keep quiet about it.
Przyda nam się, ale to musi pozostać naszą tajemnicą.
I can't thank you enough for what you've done.
Nie wiem, jak się wam odwdzięczę.
Thanks. We're just glad to be able to help.
Cieszymy się, że mogliśmy jakoś pomóc.
Simba, there's an army on its way.
Simba, wróg się zbliża.
Are you sure?
Jesteś pewien?
Why didn't anyone sound the alarm?
Nikt nas nie ostrzegał.
Oh. Quick! Protect the wounded!
Szybko, chrońcie rannych.
Hey, you should have warned us.
Mogliście nas ostrzec. Nie widzieliście ich wcześniej?
Didn't you see them in your medal?
Nie widzieliśmy ich.
They didn't show up in the picture, so maybe they're not enemies.
Może to nie są nasi wrogowie.
You think they're coming at us full force just to say hello?
Myślicie, że idą tu uzbrojeni tylko po to, żeby się przywitać?
Simba, should we fight them?
Mamy z nimi walczyć?
No.
Nie, poczekajmy, aż podejdą bliżej i zobaczymy, o co im chodzi.
Let's let them get closer and find out what they want.
Calm down, Flash. Wait for
Spokojnie, Piorunie, czekamy na rozkaz.
Rhinos!
Nosorożce.
Let's get 'em!
Dorwiemy ich.
I don't think they want any trouble.
Pewnie przyszli się dogadać.
They've come to talk things over, I'm sure.
Macie czekać na mój sygnał.
Nobody moves till I give the signal.
On chce dorwać Sama, łapcie go.
He's going after Toy. Let's charge him!
No!
Nie, zaczekajcie.
Hold on!
Sam, natychmiast tu wracaj.
Toy, come back here right away!
I'm Ronco. I challenge you to a duel.
Jestem Ron, wyzywam cię na pojedynek.
Huh? You want a duel?
Chcesz się zmierzyć? Dobrze. Chce nas przestraszyć.
He's trying to intimidate us.
He's too confident, Simba.
On jest zbyt pewny siebie, Simba.
It might be a trap.
Uważaj, to może być pułapka. Co pokazuje twój medal, chudy?
What did your medal show you? Nothing. This time everything's up to Simba's judgment.
Nic, teraz wszystko zależy od Simby.
What's your decision?
Co zamierzasz zrobić?
We have to accept this duel to show them we're not in the least bit scared.
Musimy stoczyć pojedynek i pokazać im, że ich się nie boimy. O to chodzi, Simba.
That's the way Simba, yeah!
Będzie żałować, że tu przyszedł.
Come on!
We Accept, Ronco. The duel's on.
Chcemy się z tobą zmierzyć, tylko bez żadnych sztuczek.
But it has to be fought fairly.
I don't have any problem with that.
Nie mam zamiaru oszukiwać.
It's not like I mean to cheat.
Jak chcesz walczyć?
What are the terms of combat?
Może powalczymy na rogi?
How about horns and headbutts?
Ostrzegam cię, jeszcze nigdy nie przegrałem.
But I warn you, I've never been beat.
All right, but there's no outside help allowed or biting.
Zgoda, ale żadnej pomocy z zewnątrz. Zaczynajmy.
All right then, let's get this going.
Kto będzie walczył w twoim imieniu?
Who's gonna fight in your honor?
Who do you think is strong enough for him?
Kto ma tyle siły?
I am!
Ja zmierzę się z tym nosorożcem.
I'll face this rhino!
Wait. Yeah. I choose Flash.
Piorun da sobie radę.
Go on, Flash.
No dalej, Piorunie.
Ronco's all yours.
On jest bardzo dzielny, ale czy to na pewno dobry wybór?
I know he's very brave. Do you think this is a good move? We have to trust Simba Baloo.
Zaufajmy Simbie. Piorun wygra?
Is Flash gonna win? I have no idea.
Nie mam pojęcia.